Czesław Janczarski, Miś Uszatek. W sklepie z zabawkami. Był sobie sklep z zabawkami. W sklepie na półce stały i siedziały pluszowe misie. Między nimi był jeden miś, który już bardzo długo siedział na półce. Inne misie wędrowały do rąk dzieci. Wychodziły z nimi uśmiechnięte ze sklepu, a o tego misia nikt nie pytał. Może dlatego, że stał w kąciku. Martwił się miś coraz bardziej, że nie może bawić się z dziećmi. Z tego zmartwienia oklapło mu jedno uszko. To nic, pocieszał się niedźwiadek. Teraz jak bajka wpadnie mi jednym uchem, to nie ucieknie drugim, bo ją to oklapnięte zatrzyma. Pewnego razu miś znalazł na półce czerwony parasol, chwycił go w łapki i odważnie skoczył z półki na podłogę. Potem wyszedł ze sklepu na ulicę. Trochę się najpierw przestraszył, bo na ulicy było dużo ludzi, ale zaraz zobaczył dwoje dzieci, Zosię i Jacka. I od razu przestał się bać. Dzieci uśmiechnęły się do misia. Ach, jaki to był miły uśmiech. Kogo szukasz, misiu? Zapytały. Szukam dzieci, to chodź z nami. Dobrze, ucieszył się niedźwiadek. I poszli razem. Odcinek drugi. Przyjaciele. Przed domem, w którym mieszkali Jacek i Zosia, było podwórko. Najważniejszą osobą na podwórku był piesek Kruczek, a drugą po nim czerwonopióry kogucik. Miś wyszedł z domu na podwórko. Zaraz też podbiegł do niego Kruczek. Po chwili zbliżył się kogucik. Dzień dobry, powiedział niedźwiadek. Dzień dobry, odpowiedzieli. Widzieliśmy, jak przyszedłeś tu z Zosią i Jackiem. Dlaczego masz opuszczone uszko? Jak się nazywasz? Opowiedział miś, dlaczego oklapło mu uszko i zmartwił się, że nie ma imienia. Nie martw się, pocieszał go Kruczek, bo oklapnie ci drugie uszko. Będziemy ciebie nazywać Uszatek. Miś Uszatek, zgoda? Niedźwiadkowi bardzo spodobało się to imię. Klasnął w łapki i zawołał. Od dziś nazywam się Miś Uszatek. A teraz poznasz, misiu, zajączka. Zajączek skubał siano. Najpierw zobaczył miś długie uszy, a potem śmiesznie poruszający się pyszczek. Zajączek przestraszył się misia, dał susa i znikł za parkanem. Po chwili wrócił zawstydzony. Niepotrzebnie się zląkłeś, zajączku, powiedział Kruczek. Przedstawiamy ci naszego nowego przyjaciela. Nazywa się Miś Uszatek. Uszatek patrzył na wspaniałe uszy zajączka i myślał z żalem o swoim oklapniętym uszku. A wtedy zajączek powiedział: jakie ty masz ładne, oklapnięte uszko, misiu.
Odcinek trzeci. Mróz. Spójrz, misiu, powiedziała z rana Zosia. Jakie śliczne kwiaty namalował mróz na szybie. Śliczne, śliczne, zachwyca się uszatek. Teraz pójdę, myśli. Zobaczę, jak wygląda ten mróz, który tak ładnie umie malować. Okręcił miś szyję szalikiem i wybiegł na dwór. Ale pod oknem nie było nikogo. Już na pewno mróz poszedł, pomyślał miś, oglądając ślady butów na śniegu. Wtem nadbiegł kogucik. Byłem na drodze, zawołał. Taki tam mróz, że aż zatyka w dziobku. Uszatek bez słowa wybiegł za wrota na drogę. Rozgląda się na wszystkie strony, patrzy na ślady, a jest ich dużo na drodze. Gdzie poszedł mróz? Myśli. Na drodze spotkał uszatek kruczka. Wracam właśnie z pola, zawołał piesek. Mróz tam szczypie w nos i w uszy. Pobiegł uszatek na pole. Spotkał w polu zajączka. Nie widziałeś tu mroza? Spytał uszatek. Mróz jest wszędzie, odpowiedział zdziwiony zajączek. Na łące pokrył strumyk lodem. Popędził teraz miś co tchu na łąkę. Zobaczył lód na strumyku. Zobaczył też ślady dużych butów. Ślady szły od rzeki do lasu. I tu już nie ma mroza, pokiwał miś głową. Pewnie skończył dziś robotę i poszedł do lasu, żeby odpocząć.